Niezbędnik poligrafa. Podsumowanie targów DRUPA. Dzień dobry Państwu, witam bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Mirosław Pawliński i to zaszczyt i przyjemność móc Państwu przedstawić właśnie ten temat, czyli targi DRUPA minione, Igrzyska Olimpijskie branży poligraficznej. Dzisiaj naszymi gośćmi, którzy podzielą się swoimi opiniami, swoimi wrażeniami, a także trochę opowiedzą o tym, co ich zainteresowało, zainspirowało podczas targów DRUPA, jest Łukasz Szymański. Dzień dobry, Łukasz.
Dzień dobry.
Ty już jesteś po raz kolejny, więc w ogóle bajki.
Oj.
Twój głos jest znany wszystkim. <laughs>
I mam nadzieję, że dzisiaj was nakręcę software'owo. Opowiem dużo ciekawych rzeczy w związku z tym multiversum firmy Esko.
Ale drugą osobą jest Krzysztof Książek.
Witam Was bardzo.
Serdecznie. <laughs>
Bardzo serdecznie. Równie serdecznie.
Tak, drodzy Państwo, Krzysztof również był naszym gościem 2 lata temu i mam nadzieję, że no właśnie, spojrzenie od zupełnie innej strony.
To już tyle czasu minęło, naprawdę?
Tak, to tyle czasu. Dobrze, drodzy Państwo, wchodzimy w temat targów DRUPA. Łukasz, to nie były twoje pierwsze targi DRUPA, prawda?
Piąte? Czas leci.
Wrażenia? Co zauważyłeś? Co tak na pierwszy rzut oka rzuciło ci się przed oczami, wiesz, obrazek?
Jak sobie patrzę retrospektywnie na te wszystkie moje obecności na targach, to pierwsze lata były bardzo, bardzo powtarzalne. Pierwsze te targi, praktycznie stoisko plus asortyment plus podejście było stałe. Była działka software'owa, działka hardware'owa, proces flexa, proces cięcia, proces przygotowania druku, wszystko było takim niezależnym hubem. A w tym roku firma Danaher, która zebrała na stoisku i Esko, i Enfocusa, i X-Rite'a, po prostu stworzyła takie multiversum software'owe. Używam tego słowa dlatego, że tak naprawdę przez pierwsze 2 dni to sam próbowałem się w tym środowisku odnaleźć. Tam było tego tak dużo i było to wszystko tak ze sobą zintegrowane, zsynchronizowane, że trzeba było sobie dać chwilę, żeby to poukładać, przejść i te scenariusze procesowe sobie przygotować. Ale creme de la creme było takie stanowisko w środku, nazywało się Innovation Lab, gdzie trzeba było specjalną kartą się odbić i tam dopiero było tak zwane sala doświadczenia software'u.
Ale do tego wrócimy, bo pamiętaj, że ja pytam o zupełnie co innego.
Tak.
Wrażenie targów, porównanie tych, które były, a teraz.
Wrażenia targów przede wszystkim główną różnicą w stosunku do poprzednich lat było to, że Świadomość klientów i producentów, dostawców jest bardzo wysoka pod względem podejścia software'owego, pod względem dialogu, standaryzacji procesu i komunikacji między sobą. Chyba to były pierwsze takie targi, gdzie sprzęt i oprogramowanie były pokazywane równolegle ze sobą jako symbioza, jako po prostu układ, który musi działać.
Wręcz to wyglądało w ten sposób, że część producentów maszyn była wręcz, jakby to powiedzieć, zmuszona, ograniczona do korzystania z rozwiązań cyfrowych na potrzeby tego wręcz, żeby to było niezbędne do przeprowadzenia procesów produkcyjnych. I to pokazało, że software w tym momencie jest de facto miejscem, które zarządza zarówno produkcją analogową, cyfrową.
No tak, bo na poprzednich targach cały czas był nacisk na hardware, czyli po prostu na te rozwiązania maszynowe.
Tak, maszynowo pięliśmy się do góry.
Szybciej przezbrajamy. Dobra, kto szybciej wydrukuje. Nawet były konkursy <laughs> pod tym względem, jakieś konkurencje robione.
A pamiętacie, na maszynach były takie wielkie liczniki pokazujące te wszystkie super liczby?
Tak.
Tak. W tym roku tego nie było.
Nie no, było, ale było zupełnie inaczej zrobione, także było, proszę cię.
Ale na maszynach tego nie widziałem. Widziałem w procesie.
A, no widzisz. A ja zauważyłem takie różne cyferki, powiem wam, że nieoficjalnie na niektórych maszynach wcale nie wyświetlało się pod tym względem najwyższy wynik, bo ten najwyższy wynik był w momencie, kiedy jeszcze podczas targów nie było tam odwiedzających. Można było zobaczyć zupełnie inne wartości, ale to już dziennikarskie oko wyłapało kilka takich szczegółów. Dobrze, Krzysztofie, targi, zmiana. Nie hardware, tylko software. To zauważyłeś.
Absolutnie. To widać było najbardziej z punktu i z perspektywy klientów, o co oni pytali. Widać wyraźnie, że klienci, to znaczy drukarnie tutaj w Polsce, zarówno fabryki, które używają poligrafii w swoich procesach produkcyjnych, są w miejscu, w którym dokładnie są świadomi tego, w jaki sposób są w stanie rozwinąć swoją produkcję maszynowo. Natomiast okiełznanie zmienności produkcji, tego, jak szybko regionalizujemy produkty, wersjonalizujemy, lokalizujemy, wprowadzamy dane personalizowane i wpływamy na to, że ta produkcja musi być ciągła, płynna, natomiast jest ekstremalnie trudna. I ludzkie podejście jest w stanie okiełznać algorytmikę, metodykę tego, w jaki sposób jesteśmy w stanie, taki jest scenariusz, natomiast nie jesteśmy w stanie odtwarzać go.
Scenariusz.
Tego już oczekujemy od urządzeń, od maszyn, od oprogramowania i to było widać wyraźnie, że już bardzo duża część producentów urządzeń, maszyn jest zmuszona korzystać z rozwiązań cyfrowych po to, aby udrożnić swoje produkty i rozwiązania.
Pamiętajmy o tym, że wszyscy mówią o przemyśle 4.0, w tym Poligrafia 4.0, Intelligatornia 4.0. Wszyscy podają tą cyferkę na końcu. Tak naprawdę to jest ta rewolucja przemysłowa, ale ostatnie 2 lata, czyli czat GPT, rozwój sztucznej inteligencji, rozwój zarządzania i możliwości oprogramowania spowodowały, że naprawdę wszystko przyspieszyło. I chyba to w naszej poligrafii też stało się widoczne.
Ja bym zaczął od tego, czy to zostało widoczne, myślę, że na masową skalę nie, ale okazja i szansa, żeby to wdrożyć, tak, bo bardzo wielu producentów pokazywało i oprogramowania, i sprzęt, które po prostu są gotowe do tego, żeby właśnie to zautomatyzować, wdrożyć i zoptymalizować, nawet właśnie przy użyciu sztucznej inteligencji. Ale pierwszą rzeczą, którą ja zauważyłem, to jest takie masowe wdrożenie czegoś, co się nazywa IoT, Internet of Things. Internet of Things to jest pojęcie, które znamy nawet z domu typu inteligentna lodówka, pralka i tak dalej, ale teraz mamy inteligentne maszyny drukujące. To są maszyny, które może nie są inteligentne, ale dają możliwość inteligentnego zarządzania.
Absolutnie mają na tyle dużo czujników, miejsc, w których jesteśmy w stanie zebrać informacje i przetworzyć po prostu.
Tak, a potem stoi właśnie taki czat GPT, który po prostu z góry patrzy na te wszystkie maszyny, na te raporty, informacje zwrotne i jest w stanie nam pomóc.
Kochani, ale ja podam od razu przykład, bo powiedzieliście, zbierają informacje czujniki, ale to jest widoczne na przykład przy programach serwisowych, czyli ta obsługa serwisowa dostaje bardzo szybko informację, co się dzieje z urządzeniem, na którym etapie coś może się wydarzyć, o czym warto pamiętać wcześniej, żeby do tego podejść w określonym, zaplanowanym terminie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, to wszystko jest dzisiaj już na zupełnie innym poziomie.
To są bardzo bliskie argumenty, o których teraz nam mówisz, dlatego że kierujemy się nimi przy serwisowaniu urządzeń z rynku HP Indigo. I ta proaktywność w serwisie i zbieranie informacji bezpośrednio z urządzeń no jest kluczowa w obecnym stanie, aby zatrzymać, aby zapewnić tak naprawdę ciągłość produkcji.
Łukaszu, wspomniałeś, że stoisko ESCO i tam na środku stało coś, do czego trzeba było się tam dostać po rejestracji.
Innovation Lab. Wspaniała rzecz.
No to proszę cię.
Co tam klienci mogli zobaczyć, powiedz?
Rzadko kiedy mnie coś tak zaskakiwało.
No właśnie.
Ja byłem tam kilka razy. Parę razy z klientami, parę razy byłem sam i za każdym razem odkrywałem coś innego.
Bo?
Innovation Lab było takim miejscem, gdzie za pośrednictwem karty trzeba było się zalogować, zarejestrować i były pokazane interaktywne aplikacje na iPadach, na różnego rodzaju tabletach, na stołach interaktywnych, nawet z okularami VR, do tego w jaki sposób różne triki technologiczne, użytkowe, procesowe są bądź będą wdrażane w oprogramowaniu. I założenie ESCO zrobiło bardzo prosty Proste podejście. Nie pokazujemy technologii po to, żeby się klienci do tego przyzwyczajali, tylko otwieramy po prostu puszkę Pandory z wszystkimi możliwymi informacjami i zbieramy, które rzeczy, które elementy są najbardziej teraz kluczowe i potrzebne do wdrożenia. Jeżeli chodzi o projektowanie opakowań, jeżeli chodzi o projektowanie wykrojników, jeżeli chodzi o dobór kolorów, jeżeli chodzi o akceptację, jeżeli chodzi o cały cykl związany z wycenami. Słuchajcie, to są elementy, które tak naprawdę są wykonywane w sposób mega niestandardowy. Każda drukarnia robi to po swojemu. Nie ma takiego standardu, nie ma takiego procesu, nie ma systemu, który to optymalnie i prosto przekaże. Więc co Esko zrobiło? Stworzyło po prostu miejsce, gdzie każdy klient, każdy po prostu, który to odwiedza, może doświadczyć różnego rodzaju narzędzi i zbudować sobie swój własny scenariusz, patrząc, czy też jakby zwracając uwagę na te elementy, które są dla niego najbardziej istotne. Dopiero na podstawie tych danych dopiero będzie rozwijane pewne moduły oprogramowania, czy też potem, co za tym idą, scenariusze, tak aby one realnie odpowiadały potrzebom klienta.
Czyli mówimy o rozwiązaniach systemowych do pełnego zarządzania.
Ja myślę, że to nie tyle systemowe, co bym powiedział, nawet bym powiedział o pewnej standaryzacji procesowej, która może być przekazana całemu światu.
Od początku do końca w drukarni.
To jest dużo więcej warte, to jest dużo większy nacisk na działania Esko, niż tylko stworzenie oprogramowania, które zrobi to po prostu dobrze. To trzeba po prostu przedstawić całą i otworzyć się po prostu na klientów i na procesy produkcyjne, tak aby to ustandaryzować, aby to stało się pewnym wyznacznikiem przemysłu.
Kochani, ale znowu ruszamy czarodziejskie słowo, czyli standaryzacja. No i jest kłopot, bo każdy pod tym słowem widzi zupełnie co innego. Każdy dostrzega zupełnie inne punkty.
No bo nie ma na to normy ISO, Mirku.
No nie ma.
Po prostu to wszystko jest tworzone w czasie rzeczywistym. Ciężko.
Poczekaj, to standaryzacja czy optymalizacja?
Standaryzacja, nie ma standaryzacji w tym procesie. Optymalizacja to jest dopiero element następny. Po standardowym procesie, po tym scenariuszu możemy się wziąć za optymalizację.
Drodzy Państwo, naszymi gośćmi Łukasz Szymański i Krzysztof Książek. Za moment wracamy do naszej rozmowy. Mimo wszystko opakowania są numerem jeden, jeżeli mówimy o tematach w poligrafii i wszyscy na to zwracali uwagę. I ja zauważyłem, że bardzo dużo gości z Polski odwiedzało stoisko Hikona, drogi Krzysztofie.
Och, tak, to rzeczywiście był pewnego rodzaju splendor, który tam przeżyliśmy wspólnie z Edkiem Godawą, bo oboje mieliśmy tą szansę i możliwość, żebyśmy byli tam na stoisku i I przyjmowali tak naprawdę gości z Polski, którzy mają tą ambicję i inicjatywę do tego, żeby przemyśleć swoją introligatornię i zmienić troszeczkę podejście i zastosować taki model kalkulacji i ekonomiki, który wpłynie na większy benefit z tego biznesu. I rzeczywiście Highcon gościł wielu, wielu gości, co praktycznie półtorej godziny mieliśmy prezentację na żywo możliwości urządzenia. Zbierała się tam rzesza kilkudziesięciu osób, tak naprawdę blokowaliśmy cały korytarz, wszyscy byli zapatrzeni tak naprawdę w tą technologię. To już któryś raz, bo tak naprawdę to była trzecia edycja, na której Highcon miał szansę jakby się wystawić i pokazać swoje rozwiązanie z bieżącej linii. Natomiast niewątpliwie ta integracja z narzędziami Tilly, które służą do tego, żeby w metodyczny sposób przemyśleć parametry wykrojnika i wpłynąć na produkcję, no to jest rewelacyjna sprawa. Rzeczywiście wielu firm opakowaniowych zwróciło na to uwagę. My próbowaliśmy wcześniej jakby dostarczyć te informacje, że tam będzie ta szansa, żeby to zobaczyć. Wielu osób skorzystało i powiem wam, że rzeczywiście możemy nazwać to pewnego rodzaju splendorem.
A ja zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że tam pojawiały się przede wszystkim osoby, które już miały przemyślaną swoją jakąś strategię i tak naprawdę szukały konkretnego rozwiązania. Oni przychodzili po to, żeby zobaczyć konkretne rozwiązanie, konkretny element z tej całej układanki, jeżeli chodzi o produkcję opakowań. Nie wiem, czy to widzieliście.
No tak, produkcja na tym urządzeniu jest specyficzna rzeczywiście. Jakby sztancujemy tutaj laserem. Lasery generują tak naprawdę potężną moc, która pozwala nam wykroić zarówno karton, jak i tekturę falistą.
Ale poczekaj, poczekaj, ale ja pytam o Highcona z jednego powodu, bo urządzenie urządzeniem, ale tak naprawdę tam jest software, drogi Łukaszu.
Arkusze w ogóle się nie zatrzymują w urządzeniu. Tak, tam jest software. Łukasz dużo na ten temat wie. I
Słuchajcie, Highcon jako pierwsza firma, jako pierwsza tak naprawdę zgłosiła się jeszcze wcześniej do firmy Tilia Labs, teraz już tam do Esko i bardzo mocno opisali, bardzo mocno scharakteryzowali właśnie strukturę tej swojej maszyny w narzędziu, które się nazywa Phoenix.
Proszę cię.
Phoenix jest oprogramowaniem służącym do montażu, składania, optymalizacji i tak naprawdę to jest taki trochę all-in-one oprogramowania, gdzie zbieramy nasze zamówienia, ustalamy wagi, ustawiamy pewnego rodzaju tagi, informacje o tym, o całej jakby charakterystyce swojego opakowania i wrzucamy na przysłowiowy bęben. I ten bęben po prostu daje nam najlepsze możliwe montaże, układy, tak aby ta produkcja wyszła nam najtaniej i najszybciej.
To trzeba by było jeszcze, Łukasz, podsumować jedną ważną kwestią, że wszyscy w poligrafii do tej pory już wiele słyszeli o tym, żeby można montować, łączyć pracę w druku cyfrowym, komercyjnym, tam gdzie mamy wizytówki, tam się to wszystko zaczęło, aby optymalizować tę pracę. Natomiast
Takie hasło web to print, prawda?
poczekaj, poczekaj, ale tak, właśnie to jakby potwierdza.
Oczywiście.
Natomiast kluczem tu w Tili jest to i w Feniksie, że to jest pierwsze oprogramowanie, pierwszy silnik impozycyjny, który jest w stanie przemyśleć parametry wykrojnika po to, żeby zbudować impozycję. Absolutnie pierwszy, który jest w stanie podpowiedzieć, na których urządzeniach z parku produkcyjnego danej drukarni, na których sztancach cyfrowych, analogowych wykonać daną pracę i dany montaż pracy.
Ale też, Krzysiek, idziemy dalej, bo wyobraźmy sobie, że mamy druk, tak, na dużo większych arkuszach, a potem trzeba to wyciąć, więc tak naprawdę Phoenix ma jeszcze parę innych fajnych trików typu weźmy, drukujmy na dużych arkuszach, podzielmy to na pół i wysztancujmy to jedno cyfrowo, drugie analogowo, pozbierajmy to wszystko.
Pełna hybryda.
Cała baza architektury naszej firmy została tam wgrana i ona jest optymalizowana tutaj. To jest właśnie największą zaletą, tak aby właśnie te scenariusze przejścia, które nam się wydawały niemożliwe, oprogramowanie było w stanie zanalizować bardzo szybko. Tutaj właśnie jest to dość mocno skompensowane ten czas poprzez użycie właśnie algorytmów sztucznej inteligencji, pracy na grafach, tak aby za nas wymyślić te ścieżki, które nam by do głowy nie przyszły.
Bo to wymaga potwierdzenia jakby w liczbach. I to w liczbach reprezentatywnych dla biznesu. I tu śmiało możemy powiedzieć, że oszczędności, które płyną tylko i wyłącznie z tego, że inny sposób metodycznie podejdzie się do introligatorni, do sztancowania, mogą sięgać w dużych przedsiębiorstwach opakowaniowych rzędu setek tysięcy euro w oszczędnościach bezpośrednio w wykrojnikach.
Rocznie.
Rocznie. To są tego typu kwoty.
To samo jeżeli budujemy sobie właśnie matrycę tłoczenia, złocenia, bo mamy dużo mocniejsze jakby to uszlachetniania, nie tylko samo wycinanie, ale też wchodzą różnego rodzaju lakiery wybiórcze, wchodzą właśnie tłoczniki, złocenia, jakieś flitteringi, cudawianki, tak? To wszystko jest cyfrowo opisane i to wszystko ma też wpływ od samego początku.
Dobrze, to moje kolejne pytanie jest bardzo proste. Jeżeli ktoś dzisiaj chciałby się zainteresować produkcją opakowań i mielibyście mu przedstawić tego typu rozwiązanie, to na co ma zwrócić uwagę? Czym tak naprawdę się zainteresować? O co zapytać? Podpowiedzcie.
Kogo obsługuje? Jakie są cykle zamówień? Co chce produkować? Na jakich substratach?
I tu, szczerze mówiąc, posłużyłbym się wyłącznie Phoenixem, żeby móc zaprototypować najlepszy system do drukarni. Czyli mówiąc wprost, użyłbym Phoenixa do tego, żeby mu zarekomendować najlepszy sprzęt na hali.
Żeby wymodelować idealne albo optymalne środowisko produkcyjne, zakładając introligatornie i konwencjonalne, i cyfrowe urządzenia w niej.
Tak. Czy drukarnię, czy introligatornię.
No dobrze, jeżeli ktoś posiada drukarnię już w cudzysłowie analogową, chociaż to jest przeżytek, ta nazwa, tak, konwencjonalną.
Konwencjonalnie.
Dziękuję Ci, Łukaszu. To warto podchodzić do tego typu rozwiązań. Już ma tam wszystko ułożone, jeżeli chodzi o produkcję opakowań. To czy warto jeszcze interesować się tym obszarem? Podaliście, że kosztowo jest to interesujące. Okej.
To oczywiście i Highcon, i Tilia przekładają się bezpośrednio w stosunku do specyficznych produkcji, bardzo kierunkowo. To nie jest urządzenie, które jest w stanie znaleźć się w każdej drukarni opakowaniowej. Absolutnie nie. Natomiast metodyka pracy z Tilią i sposób zarządzania konwencjonalną, cyfrową drukarnią jest absolutnie dla wszystkich.
Ja bym chciał zarazić każdą drukarnię, naprawdę każdą, czy to opakowaniową, czy wydawniczą, takim wirusem optymalizacji. Takim bakcylem, który po prostu będzie wewnętrznie w środku.
Tak jest. To jest pytanie, czy po drugiej stronie jest chęć do wykonania dalszych optymalizacji.
Naszymi gośćmi Krzysztof Książek i Łukasz Szymański z firmy Digiprint. Za moment wracamy do naszej rozmowy. Jak zawsze humor nam dopisuje i dobrze, że Państwo tego nie słyszycie i nie widzicie. Ale wracamy z powrotem do naszej rozmowy. Łukasz, oprogramowanie, software, optymalizacja, standaryzacja, tak?
Tak, to jest w
To powszechne zjawisko już jest.
Tak, tak.
ogóle takie DNA oprogramowania, no bo do czego tak naprawdę służy software? Do tego, żeby wykonać za nas te rzeczy, które po prostu nie jesteśmy w stanie wykonać.
Ale off the record rozmawialiśmy o tym, że GMG, ja podałem skrót, a ty to rozwiń, proszę cię.
GMG, Measure Color, kontrola jakości. Tak. Słuchajcie, to jest coś, co jest teraz, myślę, że najbardziej chodliwym oprogramowaniem, w ogóle aspektem implementacji w wielu drukarniach. I to tak naprawdę jest temat, który jest co jakiś czas odgrzewany w związku z tym, że trzeba ustandaryzować, zrobić profile, zrobić jakiś ink saving, druk siedmiokolorowy, ale teraz weszliśmy już na wyższe tory, weszliśmy na takie obroty, żeby stawiać rozwiązania do optymalizacji, standaryzacji, które będą autonomiczne. I tutaj genialnym rozwiązaniem jest właśnie synergia pracy między też Esko, między GMG, między Measure Color, tak aby dostarczyć w dowolnym procesie druku analogowym, cyfrowym, to też jak wspomniałem, konwencjonalnym, najlepsze metody rozwiązania i procesy, które po prostu będą autonomicznie wdrożone w drukarniach.
Bardzo było dużo gości z Polski, to już żeśmy powiedzieli. O co pytali, Krzysztofie, najczęściej?
No, najczęściej spotkaliśmy się z pytaniami bezpośrednio o to, jak poradzić sobie z problemami. Te problemy dotyczyły i oprogramowania, które firmy dostrzegają jako niezbędny element prowadzenia działalności. To były pytania związane bezpośrednio z zagadnieniami dotyczącymi poradzenia sobie z bardzo trudnymi zagadnieniami produkcyjnymi dotyczącymi nowych materiałów, nowych aplikacji, nowych konstrukcji i w odniesieniu do produkcyjnych, przemysłowych aspektów. My bardzo cieszymy się, że skręciliśmy jakiś czas temu już na wyraźny kierunek opakowaniowy, wyraźny kierunek cyfrowy, który połączony dało nam taką szansę wypełnić potrzeby, bieżące potrzeby zmieniającego się rynku, który się konwertuje, który zaczął się konwertować od CTP. Mieliśmy okazję to wszystko widzieć na własne oczy. Cały czas doświadczamy tej konwersji w druku, gdzie kolejne segmenty poligrafii są uzupełniane o technologie cyfrowe i wpływają te technologie cyfrowe na to, żeby przede wszystkim uwolnić moce produkcyjne z konwencjonalnych urządzeń po to, żeby efektywniej wykonywać tą produkcję. No i jesteśmy jeszcze na samym początku, ale to nas bardzo cieszy, dlatego że tutaj jest wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o konwersję rynku introligatorskiego i pokazanie na tym aspekcie, w tym obszarze pięknych korzyści, które cyfra wniesie w te procesy produkcyjne.
Ja od siebie mogę dodać tylko tyle, że te targi tak naprawdę nie pokazały olbrzymich bądź w ogóle jakichś wielkich tutaj rewolucji w stosunku do samego sprzętu.
Tak, niewiele było, bardzo niewiele.
Praktycznie sprzęt był ten sam pokazany. Były nowe generacje, nowe wersje, ale one tak naprawdę były tymi samymi maszynami uzbrojone po prostu w kolejną elektronikę, w kolejne procesy. Czyli tak naprawdę trochę ta drupa to były takie targi oprogramowania, targi procesu, targi nastawione na to, jak efektywnie, jak sprawnie i ekologicznie też oczywiście wykorzystywać istniejące zasoby.
Bardzo dużo osób pytało o sztuczną inteligencję. Tak podsłuchiwałem na różnych stoiskach, gdzie można wykorzystywać te rozwiązania, w jaki sposób, czy w ogóle można to zaimplementować, w czym może im pomóc i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale to jest...
Myślę, że to był taki temat właściwie numer jeden w tych wszystkich korytarzach, w cudzysłowie, między stoiskami.
Wiesz z czego to może wynikać, Mirku? To jest, tak mi się wydaje, to są moje obserwacje, wynika z tego, że chcielibyśmy mieć takiego uniwersalnego czata GPT, którym sobie wpiszemy
Poradzić sobie z problemem.
jak drukować. Tak? Drogi czacie GPT, po prostu wejdź do mojej drukarni i pokaż mi, co mam zrobić.
No tak, pewnie tak to wyglądało. Drodzy panowie, bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę i tą pogaduchę.
Drodzy Państwo, naszymi gośćmi Łukasz Szymański,
Dziękuję najmocniej.
Krzysztof Książek,
Bardzo mi było miło.
czyli firma Digiprint. Drodzy Państwo, a ja zapraszam do kolejnego podsumowania targów DRUPA już za moment, bo wszystko spięliśmy w bloki tematyczne, które możecie naprawdę wysłuchać na naszych stronach. Ja nazywam się Mirosław Pawliński, prowadzę Niezbędnik Poligrafa. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku.